Popatrzmy na grę z IGLOO, z grupy E. Grają ze sobą Ali i Kubami. Kubami czarnymi, Ali białymi. Dość krótka gra, intensywna, ale na pewno będzie o czym porozmawiać. Joseki bardzo popularne ostatnio i czarne wybrały wariant ze zagraniem O16. Możliwe jest to zagranie S17, ale już teraz widzimy, że ten wariant z O16 jest bardziej interesujący. Widać, że gracze trochę się podzielili. Białe górną lewą część planszy, czarne dolną prawą. Raczej będzie grane jakieś większe moja na większe wpływy i wtedy kamień w O16 jest jak najbardziej potrzebny. Łatwiej będzie nam tworzyć, a przeciwnikowi trudniej będzie tworzyć dużo moja, więc rozsądna decyzja. Nie jestem przekonany co do tego pincera, bo zawsze czarne mają odpowiedź bardzo szybką i solidną, która bierze dużo punktów i jeżeli nie mamy konkretnego powodu, dla którego wybraliśmy to Joseki, to czy jak w grze było to Joseki, no to nie powinniśmy grać tego pincera, bo oddaliśmy już punkty czarnemu, jakby wypłaciliśmy mu coś, no i musimy coś zyskać w zamian. Jak nie zyskamy czegoś w zamian, no to wtedy wybór był niedobry. A wydaje się, że tutaj dużego potencjału na zyskanie czegoś w zamian po lewej stronie nie ma. Ta lewa strona nie jest aż tak interesująca. Jest co prawda bardziej interesująca niż górna, ale białe nie musiały grać tak, żeby budować na górnej coś. Mogły zagrać spokojnie, mogły zagrać tak. To jest możliwość. Można było nawet zignorować ten ruch i zagrać w części planszy, która jest ciekawsza. Ale zagranie tutaj pincera, no jest trochę kierunkiem nie za dobrym. Nie za dobry kierunek. Zobaczmy, co tu się zdarzyło. O, tak poszło. Biały zyskał C. Nawet jeżeli to było planem, to dużo zapłaciliśmy za tę centrę, więc prawdopodobnie już lepiej byłoby od razu grać w R6. Białe zagrały inwazję. Normalnie ten ruch nie był popularny, ja wciąż nie jestem do niego przekonany, ale komputery lubią. Problem jest taki, że czarny już ma kamień na dole w K4, więc będzie chciał budować od niego. Z drugiej strony też u góry ma jakiś kamień, więc nie jest taka prosta decyzja, jaką trzeba tutaj podjąć, ale została podjęta decyzja właściwa, zagranie z tej strony. Tworzenie na dole jest łatwiejsze niż tworzenie po prawej. Po prawej nie mamy aż takich dużych możliwości i nawet biorąc pod uwagę, jak te kamienie są daleko, to wybierając to Joseki jeszcze jest możliwość, że coś tam będziemy u góry po prawej tworzyć, więc prawdopodobnie wybór był sensowny. Można było też zdecydować się na Joseki z wydłużeniem. Jest to też taka opcja, chociaż ta z gry możliwość podobała mi się bardziej.
Białe to zignorowały i tworzą po lewej stronie, ale tak samo jak wcześniej górny lewy róg nie był tak ciekawy dla białych jak dolny prawy dla czarnych, tak i teraz wciąż to czarne ma większy potencjał. Czarne mają możliwość tworzenia większego, więc ciężko, żeby białe same skupiały się na tworzeniu, bo jeżeli białe się skupią na tworzeniu swojego i czarne skupią się na tworzeniu swojego, to czarne będą mieć więcej. Prawdopodobnie trzeba by było zagrać coś, co by albo redukowało, albo zmniejszało po prostu te wpływy czarne i to mojo. Taki ruch, który by wpływał na to mojo. Albo możliwe jest wykorzystanie słabości w tym miejscu, albo jakichś takich redukcji, może jakiś pip do zagrania, jakaś redukcja na dole, albo w ogóle zagranie na granicy mojo, czyli zagranie coś w tym miejscu. To są ruchy, które są jakby pomysły, które są interesujące. Natomiast tworzenie tam u góry po lewej nie jest tak interesujące, bo czarne bardzo naturalnie będą rozwijać swoje mojo, niszcząc też białego. A to nigdy nie jest dobre, jak przeciwnik nam może tak łatwym ruchem zrobić dwie rzeczy naraz. Czarne postanowiły w ogóle tutaj zagrać w S7, ale to był zdecydowanie błąd. W tym Joseki białe po prostu zagrały tę wymianę i teraz to jest tak, jakby wyobraźmy sobie, że białe zagrały te wymiany i teraz czarny zagrał po prostu w S7. No to zagranie to S7 jest bardzo wolne. Jeżeli zagramy teraz w S7, białe coś tam zagrają i czarne zagrają w S7, no to jest to ruch bardzo powolny. Nie grozi on życiu grupy w rogu. Zamyka co prawda prawą stronę, ale po prawej stronie jeszcze nie ma terenu, więc nawet to wejście białych nie było tam straszne. Wyobraźmy sobie, że białe wejdą. No to czarne nawet się nie będą bardzo przejmować. Co z tego, że tam białe wchodzą, mogą wchodzić jak daleko chcą, jak czarny dostaje silną ścianę na zewnątrz, która jest więcej warta niż, no nie wiem, potencjalne punkty po prawej stronie. Gdyby czarny już tam miał jakiś teren, na przykład wyobraźmy sobie coś takiego, że czarne już tutaj stworzyły pewny teren, nie? Coś takiego. Wtedy takie ruchy byłyby o wiele większe, ale póki jeszcze to pewien teren nie jest, to wejście jest bardzo małe i zamknięcie czarnych też jest niedostatecznie duże. Raczej nie gramy tego S7. Nawet to, gdyby to było jeszcze sente na róg, no to wtedy tak, bo to jest duży ruch, który jest sente. Ale to nie jest sente nawet na róg. Białe po prostu wypłaciły hanę, połączenie, czarne musiały się wrócić i białe mają sente. Więc straciliśmy inicjatywę, będąc czarnym, a to jest dość istotne.
Białe kontynuują u góry, przy czym góra cały czas jest nieciekawa. Czarne mają mojo na dole po prawej, a białe budują po lewej. Więc granica przebiega dokładnie tutaj. I tutaj trzeba grać. Albo grać po prostu od góry, tworząc sobie i zmniejszając czarnym, albo w jakiś inny sposób, trochę bardziej aktywny sobie pomyśleć. Takim ruchem, który jest bardzo popularny w tym kształcie, jest zagranie tego. To jest ciekawy ruch i zależy też od drabinek. Na szczęście te drabinki działają dla białych. Mówię to o drabinkach, która idzie tutaj drabinka. To jeszcze tylko szybko się upewnijmy. Tak, tak działa. I o drabince, która idzie w drugą stronę. Ona też jest dobra dla białych. Więc obie te drabinki są dobre, dobre dla białych i wtedy możemy zagrać takie ck. Takie ck jest to bardzo dobry ruch, który często skończy się na tym, że białe dostaną zewnątrz. A białe chcą dostać zewnątrz, bo będą mogły rozwijać swoją lewą stronę i redukować czarne. Wyobraźmy sobie coś takiego. No, jest tutaj ciężki wybór. Czarny musi uważać, żeby nie stracić ani tego, ani tego kamienia, więc nie może zagrać tak, żeby dało się zagrać drabinkę białymi, która działa, jak liczyliśmy. Więc prawdopodobnie wstałby czarny, zmusiłby białego do wyjścia i na przykład by się tu połączył. W efekcie białe dostałyby sporo na zewnątrz. Tak? Co prawda kamień w H3 jest martwy, ale ma ten plus, że pozwala białym tworzyć zewnątrz. I jeżeli biały by dostał zewnątrz, byłby zadowolony. Mógłby wtedy tworzyć, rozwijać tę lewą stronę, redukując przy okazji prawą. W grze zagraliśmy na stronie, która w ogóle jest ciekawa. Białe zagrały Hanę. Hanę jest w porządku lokalnie, natomiast znowu to nie jest ciekawa część planszy. Gramy tutaj. To jest o wiele ważniejsze. Czarne u góry po lewej żyją. Nic tam ciekawego więcej się nie zdarzy. Rozwijamy to, co jest interesujące. Nasze moje na dole. W grze czarne przecięły, tak jakby zostały trochę zachęcone przez ten nie do końca solidny ruch w J18, ale jeżeli sobie zdamy sobie sprawę, że białe mogą sobie wypłacić coś takiego w sentę, no to już to cięcie nie wydaje się interesujące. Wystarczy, że białe się wydłuży i raczej nie ma tu możliwości na wykombinowanie niczego potężnego dla czarnych. Białe są już prawie połączone u góry. Jak będą uciekać, to tylko stworzą sobie grupę, która będzie celem ataku i pozwoli białym tworzyć po lewej stronie teren. Więc nietrafione cięcie.
Białe tam nie wypłaciły tych wymian, co trochę było szkodliwe, ale skończyło się podobnie. Czarne mają słabą grupę, białe ją gonią. No i czarna grupa nie zginie, no ale będzie zawsze problemem. Będzie problemem. I teraz tak, jeżeli teraz w czasie tego gonienia czarne wchodzą jakby w moje białego, a białe w czarnego, no i jest to dobre dla białych, bo to czarne miały większy potencjał, więc jeżeli im więcej się siana zrobi w środku, im więcej będzie neutralnych punktów, tym lepiej dla białych. Tym lepiej dla białych. A przy okazji ta grupa jeszcze cały czas nie jest mocna, trzeba będzie do niej dogrywać. Ta wymiana mi się też nie podoba, bo czarne mogą zrobić zawsze, a w przyszłości możliwe, że będziemy chcieli zagrać Atari z drugiej strony. To Atari pozwala nam zdobyć oko. Oczywiście od razu nie chcemy tego grać, ale może w przyszłości będziemy chcieli, więc zagranie w K13 pozbawia nas tej możliwości. A to nie jest tak, że czarny od razu chciał ciąć. Gdyby chciał od razu ciąć, to byłbym w stanie to zrozumieć. Może musi tak zagrać. Ale jeżeli od razu nie tnie, tylko to zostawia i gra gdzieś indziej, tak jak w grze, no to niepotrzebne wymiany. Wcale przecież się nie boimy, że jak my zagramy tu, to biały nam wróci w ten sposób. To nie jest nasz największy strach. Więc możemy zostawić to na później. W grze czarny nie zostawił, później skoczył, biały skoczył, no i to czarny nie żyje, ale coś musimy mu dograć, żeby udało się tę grupę wzmocnić, żeby ona nie była taka słaba. Zresztą tutaj jakieś niewielkie potencjały nacięcia w ko istnieją, więc może kiedyś się tam wykorzysta. Mało prawdopodobne, ale może. Czarne postanowiły zagrać tu, białe odpowiedziały. Można się zastanawiać, czy trzeba, ale wygląda to jak dość potrzebny ruch. I czarne po prostu zignorowały. I to było troszeczkę za szybko. Ten ruch miał być grany wcześniej, zanim czarny sobie zrobi słabą grupę. A jak czarny już zrobił słabą grupę i ona jest taka już ciężka, ma dużo kamieni, musimy ją bronić, no to już jest za późno. Teraz musimy ją wspierać. I białe po prostu atakują. To jest jeden i jedyny ruch, jaki tutaj można zagrać w tym kształcie. No i jest to trochę problem. Nawet jak czarny nie zginą, zostaną mocno przeatakowane i białe dostaną sporo kamieni w sento, takich użytecznych kamieni. Więc i tak aż tak dużo na dole nie będą miały. Lepiej było zagrać z tej strony, spokojnie, tak albo tak, byłoby to ok. W grze skończyło się na tym, że czarne uciekały i bardzo niespodziewanie był mocny atak ze strony białych, cięcie. To cięcie jest dość problematyczne. Okazuje się, że tego kamienia za bardzo nie złapiemy, przynajmniej nie w prosty sposób. A nie, przepraszam, możemy go złapać, czyli cięcie było przesadą. Można po prostu się wydłużyć. Nie ma tutaj za bardzo ruchów białych, które mogłyby zadziałać i uciec. Jedyny ruch, który przychodzi do głowy, jest takie Kosumi, no ale to wystarczy zagrać Atari. Nie, przepraszam, nie to Atari, tylko tu Atari i pójść drabinką.
Drabinka działa, białe nie żyją. Więc czarne tutaj nie zauważyły, że tego kamienia da się złapać. I to jest lekcja, którą mówiłem też w komentarzu z Wojem. Jeżeli mamy ruch tnący, kamień tnący, to my bardzo chcemy go złapać, szczególnie w sytuacji, kiedy tutaj mamy grupę, która nam może umrzeć. I w tym momencie gry trzeba po prostu poświęcić czas i energię, całe swoje siły umysłowe, żeby policzyć, czy da się to zrobić. Jeżeli za szybko zagramy ruch, który nam wydaje się, że jest w porządku i się okaże, że on nie działa, tak jak w grze, białe tutaj uciekają, no to to będzie olbrzymia strata, więc musimy się zastanowić i zagrać ruch poprawny. Ruchem poprawnym jest po prostu wydłużenie. Teraz, no, białe nie uciekają. W grze czarne nie poświęciły dostatecznie dużo czasu i skończyło się na tym, że został czarny rozcięty. Były jeszcze próby tutaj ratowania, może nawet dało się tutaj coś wymyślić, ale ostatecznie czarne zostały rozcięte i umarły. Było to też końcem gry, gdyż jeżeli czarne umarły, to jest za dużo punktów. Tutaj ładny squeeze, który pozwolił na zbicie czarnych kamieni i wszystko tutaj jest martwe. Gra jest po prostu skończona. A wszystko przez dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest, może trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to w ogóle zaczęcie tej walki, która była niepotrzebna zupełnie nikomu. To cięcie nie było w żaden sposób interesujące dla czarnych. Nie tnęliśmy żadnych słabych kamieni, tak naprawdę białe łatwo tam się łączyły i tylko my tworzyliśmy słabe grupy. Druga rzecz to jest niegranie na dole. Dół był ważny i trzeba było go wesprzeć, ale później jak już stworzyliśmy tę grupę, no to z kolei się sytuacja zmieniła. Nie możemy już grać na dole, tak jak zostało zagrany ruch 73, bo zostaniemy zaatakowani. Tym razem musimy właśnie wesprzeć kamień u góry, żeby nic się tam strasznego nam nie zdarzyło. No, były jeszcze szanse, ale trzecim, ostatnim powodem jest to, że nie policzyliśmy w odpowiednim momencie, jak się łapie tnący kamień, czyli po prostu wydłużając. Gra w takim razie skończyła się dość szybko. Nic więcej o niej nie będę mógł powiedzieć, ale i tak była dość ekscytująca. Zawsze jak ginie dużo kamieni, to jest trochę ciekawiej. Zawsze trochę weselej się ogląda, a w szczególności jak się zabija, no to to jest najlepsze. Tyle o tej grze, dzięki wszystkim.